Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Chciałem was y, się zapytać, mm, za kim jesteście w sporze Falqueng y, versus y, ja, You Are Falina. Tibijska ankieta y, jest, y, znajduje się na YouTube mm, w dziale posty. Tutaj klikacie na mój kanał, potem posty tutaj i potem na tą ankietę i głosujecie. You Are Falina to jestem ja, a Falqueng to jest ten wróg mój odwieczny. Niestety w dużo krótszym czasie potrafił zrobić dużo więcej niż Humor Impuls dawniej. No ale no trudno. Za kim jesteście? Ja, You Are Falina czy Falqueng? Ankieta znajduje się u mnie na kanale YouTube Termit osiem osiem dwa w dziale posty.